Nie pomogę wam.
Kim jesteś?
Tym, kogo szukasz. Albo jego cieniem.
Czemu nie pomożesz?
No bo nie chcę.
Wyjaśnij.
Zginiemy.
Jasne. Tak jakbyś w ogóle miał tyle powodów do życia.
Nie ja. Ona.
Jaki to wszystko ma sens? Rozdzieliłeś się z Sinmarą, żeby tak tu czekać sobie na śmierć? Gdybyś do niej dołączył, bylibyście razem.
Jesteśmy razem. Mam jej serce, a ona moje. To niewiele, ale wystarczy.
Przecież wy nawet...
Kochałeś kiedyś kogoś? Miłe uczucie.
Więc Odyn zwycięży. I wszystkie światy poza Asgardem upadną.
Tak. Musi zginąć. To prawda. Ale zamierzam chronić ją tak zaciekle jak ty. Chronisz jego. Przykro mi.
Chodź.
Chwila. Te ostrza. Mogę zerknąć? Wyraźnie płonie w nich pierwotny ogień.
Nie pochodzą z tych ziem.
Nieważne. Tak. To zadziała.
Ale co?
Włóż je. Tutaj. A stanę się potworem. Ale jej nie będziemy w to mieszać.
Ale przecież według przepowiedni musicie się połączyć. To się uda?
Czy ja mam po co tu żyć?
Nie tu. Chodźcie.